Halo, halo, mam nadzieję, że mnie słychać. Walczyłem trochę, znaczy no nie trochę, dosyć długo z komputerem. Dajcie znać, czy wszystko ok, bo już mam, szczerze powiedziawszy, lekko dosyć tych walk. O, aż literówkę zrobiłem w tytule. Trzeba podmienić. Dobra. Siema, piłkarz Michał, ski jumping, Kacper, Klapek, Konrad, Kiszka, siema. No, problemy z komputerem przybrały już takie rozmiary, że obawiam się, moi drodzy, że może być tak, że no właśnie, Kamil, nie było Twitcha wczoraj i dzisiaj też nie będzie. Boję się, czy to, co właśnie oglądacie, nie będzie w ogóle ostatnim streamem, przynajmniej na, nie wiem, jakiś czas do zakupu nowego kompa, bo mój sprzęt przestaje już kompletnie działać, także myślę, że to może być pożegnanie na czas jakiś. Siema Igorze, siema Immortal, 19. No dobra, i to nie będzie długi, długi stream, bo boję się, że zaraz znowu mi wywali sprzęt, także i nie graj, tylko wyzwania budowania składu zobaczymy na szybko, jak się uda, oczywiście. No nie uda się. Siema kogoś, o, z Melonem. Pozdrawiam ciebie i Melona. Co będziesz oglądał wieczorami? Nie mam bladego pojęcia, no. Może jakieś gołe baby albo coś. Coś tam sobie znajdziesz. Oczywiście wywaliło. Wywaliło jeszcze FIFA, żebym miał mniej problemów. Także, no niestety, słuchajcie, no ja nie poradzę na to nic, no. Chciałem wczoraj jeszcze odpalić Twitcha, ale, że tak powiem, już w ogóle się całe narzędzia do streamu nie chciały nawet odpalić. Dzisiaj walczę drugą godzinę, żeby w ogóle to uruchomić jakkolwiek, także no tak, nie było. Napisałem wam na Discordzie wczoraj, że no nie jestem w stanie odpalić streama.
Także nie wiem, no cud, że się udało teraz to odpalić trochę później niż zwykle. Zobaczmy, co się wydarzy tutaj. Czy się uda FIFA odpalić? Udało się. Czy oni coś dali nam dzisiaj? Piłkarz 81 plus do wyboru. Player, pick, item, no jakiś ten jednego z trzech. No okej, rozbudowa 8288 to tak sobie, podstawa złota paczka piłkarzy, potrójna rozbudowa 86 plus, słuchajcie. Ale podwójna oczywiście. Ciekawe, co tu trzeba. 8-4 i 1 inform. Zobaczmy, czy coś jeszcze. Nie, to wszystko. Nie dali żadnych piłkarzy nam dzisiaj wybitnych. Jakąś ikonę nam dali nową, bo nawet szczerze wam powiem, walcząc nie... O, Robin van Persie. O, i to jest wreszcie coś dla mnie. 4 na 4 co prawda tylko, ale za to beznadziejna wytrzymałość, beznadziejna trochę równowaga, strzał fałszem, no właśnie, no ale pograł te 3 sezony w United. Tylko pytanie, czy to jest sens. Zobaczymy, co oni sobie tutaj wymyślili. 8-4, 8-3, 8-6, 8-7. Czyli nie jest jakoś straszliwie drogo, ale też nie jest jakoś straszliwie tanio. No nie wiem, nie wiem. Legenda Arsenalu, ale nie United. No nie wiem, wydaje mi się, że raczej legenda United. Pan mistrzostwo zdobył i tak w ogóle i trochę pograł w tym United, a poza tym może być trenerem United. Czołem EB, ostatni stream z tego szmelcu to najlepsza decyzja. EB nie do końca z tego, tylko w ogóle chyba ostatni na jakiś czas przynajmniej. Może z FIFA Lego by się pooglądało. No nie wiem, to już mówię, nie jest zależne ode mnie. Będę się starał powalczyć z tym kompem, ale bez, obawiam się, zakupów prędko się tego zrobić nie da chyba. Rooney lepszy niż Van Persie? No pewnie lepszy, panie Kogos. Musowski, kocham Robina. No tak, tylko że wiesz, no można go kochać albo nie kochać. Natomiast nie zmienia to faktu, że jest dosyć duży i No i to nie będzie jakaś wybitna karta w FIFA. No, znaczy można próbować mu dać jakieś tam, powiedzmy, jakiegoś motorniczego czy coś, ale no umówmy się, że to nie będzie wybitna karta w tej grze. Zobaczmy, czy dali jakieś zadania. Dla United zrobię. Nie wiem, powiem wam, czy zrobię. Fantastyczny kapitan. Jak to wybór piłkarzy. Ale wybór piłkarza, że co? O co tu chodzi? Strzel 10 goli na zawodowcu, 5 bramek w towarzyskim fantastyczny kapitan. W stroju bohaterowie FUT, fantastyczny kapitan. No fajnie. No fajnie, tylko nie bardzo wiem, co oni tutaj zamierzają dać. No i co, ja w ten szmelc prawie nie gram, więc na pamiątkę. A to, że ty zrobisz. No, ja może na pamiątkę też, zobaczymy. Immortal. Szkoda, no szkoda. Zbieram na Eusebio, nic nie robię. Już myślę, że to dobra decyzja. Michał, dobra na pewno. No, Eusebio jest wypasiony. Nie wiem, co to jest za wybór piłkarzy, powiem wam za tę grupę. No nie pokazują tutaj, co to ma być. Czy to będzie jeden z kapitanów, czy o co chodzi? W jakimś trybie dziwnym trzeba pograć. Wybór piłkarza, niewymienna. Tu też są jakieś wybory piłkarzy, ale kompletnie, jak widzicie, nie wiadomo, o co chodzi. Jakieś wypożyczenia. FIFA, czy kupiłeś 60 informów za 11 tysięcy? Dobry biznes? Nie wiem, się okaże, no. Powiem wam szczerze, że nawet nie śledziłem, co tu się dzieje. Tu nic nie ma. Dobra, szybko, bo boję się, że ten komputer może w każdej chwili odmówić posłuszeństwa. Więc zróbmy jakiegoś tego. Jakiegoś pika, tylko sobie zobaczę, co ja tu mam do przepalenia. Control print screen. Sobie ich tutaj wrzucimy. Zobaczymy, co się uda z tego player picka trafić. Żebym widział, co to jest.
No jak wyjdą jakieś te, to pewnie się prędzej czy później uda, no. Coś na tym zarobić. No, niedużo może, ale może się uda dużo, no. Dobra, zróbmy to. Powiem wam, że jestem tak rozkojarzony tymi problemami technicznymi, że rzadki 1 złoty. Dobra. Dobra, słuchajcie, Ligue 1. Złoty zwykły najpierw. A, tu mieliśmy tego duplikata. 40 zgrania aż. No niedobrze, niedobrze. Wiecie, dajmy go tu, a tu, a tu damy to, oto, o. A do tego damy sobie tak. Już nie ten, tylko PS. Sar, dobra, pan Sar tu. I Antonio na napadzie. Dobra, dajmy pana Antonio tu. Na razie LO sobie dajmy pana Maxa. Jest pan Max. Delort, a i LS-a mamy jeszcze. Ciekawe, czy się uda tu jakieś zgranie wytworzyć. Może i uda. Delort jeszcze. On jest napastnik. Ile on ma? 81 jest tu. O. I mamy jeszcze... Dobra, tutaj to już trzeba jakichś bramkarzy powrzucać chyba. Dobra, dajmy tego Paweł Lopeza.
A tutaj jakiegokolwiek lamuska. Na przykład Szolca. Dobra, zobaczmy, czy oddaje Jeremiasz, czemu taki tytuł, bo mam poważny problem z komputerem i nie wiem, czy to nie jest ostatni stream. Już mi się po prostu nawet nie chce z tym użerać, walczyć, także o Uribe nie przepaliłem, ale tu przepaliłem Taliszka jeszcze. A, bo tego miałem razy dwa. No dobra, zobaczmy, czy tu oddaje. Pewnie nie oddaje. No jak zwykle oddaje 8-3. Także tak sobie. Czaty, o co chodzi z tym pikiem. A i wszystko jasne, Bety, nie masz 22 Fify, to dlatego tak ten. Grasz w tą 19. No przykre, no. Zainstaluj sobie eFootball i będzie w co grać, no. Nie wiem, czy coś się pojawiło, o co chodzi z tym pikiem. No nie wiem, o co chodzi. Szczerze powiedziawszy, wiecie co, można zrobić inny numer. Można zrobić taki numer, że zamknąć FIFA, bo to może być tak, że ten siema cytryna. Odpalić ją jeszcze raz i zobaczymy po angielsku, co tam się wyjaśni. English. I może będzie coś napisane. Ebe tak, piszesz to co chwila, no. Jak ci się lepiej gra, to sobie graj w 19, no. Zobaczmy, czy to kwestia naszych tłumaczy, czy po prostu wszędzie i EA zapomniało poinformować, co to za objective z tym kapitanem, no. Czyli tak, że tak powiem, nie wiadomo, jaki to ma być player pick. No nie przetłumaczyli, nie wiadomo, o co chodzi. Xavi, no czemu? Sprzęt, sprzęt. Sprzęt nie działa, więc chyba może być, no obawiam się, że po prostu może się zdarzyć tak, że już niestety nie będę w stanie odpalić, tak jak wczoraj nie byłem już w stanie Twitcha i tak dalej, także może na jakiś czas nie być po prostu fizycznej możliwości streamowania, także ten.
EB, bo u nas na kanale nie było kanału, jak była FIFA 19. Aż takim boomerem nie jestem, żeby mieć kanał jak ten. Jak była FIFA 19. Słuchajcie, po angielsku też nie wiadomo, o co biega. Dobra, zróbmy może... Zróbmy to. Póki jeszcze działa w miarę. Max 4, 5 klubów, rzadki 1, 80, kurde. Dobra, co my tam mieliśmy? Taliszkę chyba. On jest SN, nie? Czyli center forward. Otóż to, państwo moi. Dobra, możemy go tu dać. I co, Brazylianinami jakimiś porobimy? No, możemy spróbować, natomiast co się z tego uda zrobić? I Gabriel Jesus. Dobra, dajmy go tu na razie. Tu nie mamy. Dobra, dajmy tego, dajmy tego. Obrońców brak. Lewych obrońców brak. O, prawy obrońca jest. A tu 75 w sumie. Immortal też będę za wami tęsknił, no ale co zrobię? No nic nie zrobię. Fuu. O kurde, ale tu mamy do wyboru, do koloru, powiedziałbym. Towarzyszy. Może tak. Dobra. Przepalamy. Towarzycho. Completed. Złota paczka zawodników. Pajet to samo kopiuj wklej z poprzedniej Fify. Zanim wam to otworzę, to wam coś pokażę, słuchajcie.
Wczoraj się pojawiły takie paczki promocyjne, paczka kapitana i Bosmana FUT za 25 tysięcy z jednym rzadkim 84 plus i kapitanem i tam Hero FUT, tym też na wypożyczenie. Otworzyłem sobie pierwszą i zobaczcie, jak to wyglądało. Poleciał SPD francuski typu N'Golo Kante, a to otwierałem, bo wiecie, polowanie na potężnego Di Natale wypożyczonego. No ale poleciał Kante, warty tam, nie wiem, 45 tysięcy plus minus, także za 25 się zwrócił. No i mamy jeszcze, widzicie, jeden z czterech kapitanów na wypożyczenie. No i tutaj, no zastanawiałem się nad Tadiczem, ale mówię, nie przychodzi ostatnio na streamy, no to wezmę chyba Lorisa, bo kolega z tego Ronaldo złotego trafił. Gratuluję. No widzicie, zastanawiałem się, ale mówię, wezmę tego Lorisa, żeby go przetestować, nie będę się wygłupiał z Tadiczem. A tu polowanie na Di Natale zakończone sukcesem, jak widzicie, udało się trafić wreszcie Włocha, także będę mógł sobie go kiedyś tam przetestować. No i ten łapy w górę wbijać przy okazji. No i tak to się skończyło. Nie tak, tutaj jeszcze, a potem postanowiłem jeszcze, jak się sprzedał Mbappe, znaczy Mbappe Kante, no to stwierdziłem, dobra, otwieram jeszcze, <clears throat> tam trzy były dostępne te paczki, więc mówię, otworzę. Jak się bawić, to się bawić. No i tutaj już, jak widzicie, słabo. Piotrek, nikt nie wie, kiedy wyjdzie Aguero, miał wyjść wczoraj. Z EA nigdy nic nie wiadomo. Tutaj już, jak widzicie, najniżej możliwie oceniona karta. No to chociaż może coś ciekawego z tych wyborów piłkarza. Postanowiłem wziąć sobie Colemana, żeby Sheamusa, żeby sobie go przetestować kiedyś może. No i tutaj zobaczmy. No i tutaj nic ciekawego, wszyscy trzej już tu, jak widzicie, posiadani przeze mnie, więc stwierdziłem, że wezmę dla Kiszki Gomeza, no bo dlaczego nie? No to jeszcze jedną sobie otworzyłem, nagrałem to, żebyście, widzicie, nie przegapili i znowu bez walkoutu, no ale tym razem chociaż 85 pan Sommer.
No i lecimy z wypożyczeniem. No i tutaj wspominany przed chwilą Payet się trafił, więc stwierdziłem, dobra, nie jest to wybitna karta, ale weźmiemy. No a tu wszyscy już posiadani, to samo w kółko leci, no na szczęście Di Natale, więc sobie go wziąłem, bo sobie sumuję te wypożyczenia, więc będę miał 16 meczów w razie czego. I tak to wyglądało, jeżeli chodzi o ten. Dobra, wychodzimy z tego, wracamy do FIFA. Benit, 3 razy już tłumaczyłem, czemu ostatni stream. Mam problem z komputerem taki, że po prostu nie będzie jak pewnie streamować. Komputer raz się włącza, raz się nie wyłącza, raz się nie chce włączyć. Nie chcą mi się programy uruchamiać. Niestety, dopóki nie kupię nowego komputera, mogą być jaja, także nie wiem, może się uda, może się nie uda. No coś tam jutro ma wpaść do mnie kolega, będziemy kombinowali, ale kolega był i powiedział, że bez wymiany. Już wcześniej oglądał, na czym to polega, on się zna i mówi, że absolutnie płyta główna już do wymiany, przy okazji procesor i tak dalej, także powinni dać piłkarzom wypożyczonym, Jezu, przez RZ, EB, wypożyczony przez RZ, Christ. 100 godzin, nie, 100 godzin, powinni dać godzinę i tyle. A poza tym piłkarze wypożyczeni mają to do siebie, że można nimi grać w meczach towarzyskich ile sobie zażyczysz. Wystarczy, że masz na nim jeden kontrakt, także pod tym względem są ok. Zrób dla każdego coś miłego. Nie no, zrobię dla każdego coś miłego. A, mamy, czekajcie, paczkę jeszcze otworzyć. Także jak widzieliście, trochę coinsów straciłem na tym interesie, no ale mam przynajmniej Di Natale, którego chciałem sobie gdzieś tam kiedyś przetestować. Otwórzmy tę pakę za SBC, zobaczmy, jakiż to shit dostaniemy tym razem. O, fenomenalnie. Bruno Guimaraes, no rewelka. Warto było. Warto było, moi drodzy. Co my tu mamy jeszcze? A tego przepaliłem, tego będzie trzeba też przepalić. Moraes, Uribe i Borra. Dobra.
Także niestety, no, wszystko co piękne ma swój koniec i taki koniec już na mój komputer przychodzi. Kurde, kogo tu mieliśmy? Widzicie, jestem tak, kurde, tak rozproszony, że tak powiem. Co my tu możemy Hegaziego sobie przepalić w sumie razem? MLS może mi się przydać. Dante możemy też przepalić chyba. Dobra, dajmy tego Hegaziego tu, dajmy tego tu, Guimaraesa musimy. Dobra, ten na razie niech zostanie. Cyk. Tak zróbmy, będzie łatwiej, tylko pytanie. Pytanie jest, dobra. Dajmy tego tu, dajmy tego tu. Tu dajmy, ale to już nie z Premier League, tylko CMA, bo tu musimy przepalić, słuchajcie, pana Uribe. O. Ojej. No widzicie, co tu się ze mną dzieje. Bez seniora to nie YouTube. No, znajdziecie sobie jakiegoś innego ulubieńca. Pójdziecie do tego LGBT, czy jak on się tam nazywa. Dacie sobie radę, moi drodzy, no. Diaz, o, Gakpo mogę przepalić w sumie. O, dobra. Złote rzadkie karty top 3 w grze. No co, no Mbappe, nie wiem, pewnie tak z takich, co jeszcze się da nimi grać, to pewnie Mbappe, Neymar, A i ze złotych rzadkich może, no ale za wolny już Kante, no. No chyba tak to jakoś by wyglądało. O, i Bory nie przepaliłem, ale dobra, no już trudno, zapomniałem o nim zupełnie. Zupełnie o nim zapomniałem, ale tych chociaż przepaliłem. Dobra, zobaczmy, co tu się trafi. No nie, nie róbcie tych pików. Jak widzicie, zupełnie, zupełnie nie oddają. <laughs> Kimpembe, no oczywiście, zapomniałem o Kimpembe, widzicie. Dobrze, kochani, słuchajcie, kończymy, bo boję się o tego sprzęta, że to zaraz w każdej chwili wywali. Konrad Del Piero to Cox, no mówisz o tym Optimusie, no na pewno, no, na pewno. Pażywią uwidzim, co to będzie. Mówię, nie denerwujcie się, ja będę starał się uruchamiać streamy, no ale jeżeli się nie uda, no to mówię, to nie denerwujcie się, to nie moja wina czy mojego lenistwa, ale po prostu, no niestety, no niestety przez 3 lata się praktycznie komputer wziął i zużył, na nowy mnie chwilowo nie stać, także takie życie. Takie życie. Jeżeli się nie zobaczymy w najbliższym czasie, no to może się kiedyś tam uda. Pamiętajcie o mnie. I no i cóż, no do zobaczenia kiedyś. Narka.